Siema, siema, Arek z tej strony, czyli Irokez, no i ze mną Olo, czyli człowiek orkiestra.
Siema. Czy orkiestra? No nie wiem, no ale jak będzie.
<laughs> Z muzyką nie masz nic wspólnego chyba, co?
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> Dobra, Olo, e... słuchaj, pogadamy o tym, co robisz i jak te wszystkie twoje umiejętności, które, które posiadasz, mogą się przydać w dzisiejszych czasach. Bo to jest zajebiście istotne. E, ostatnio nagrywałem właśnie z Izą a propos, a propos psychiki głowy, że to warto zadbać o nasz łeb, o tą psychikę. No bo ludzie świrują. Siedzą przed tymi komputerami, siedzą przed telewizorami, jeśli chodzi o młodych w ogóle, tak, o dzieciaki. E, nie ma tego ruchu, na boiskach się nie spotykają, kompletna lipa. No i teraz powiedz mi, czy ty do nich masz jakiekolwiek rozwiązania?
Słuchaj, Irokez, no wiesz przecież, czym się zajmuję, nie?
No wiem, ale oni nie wiedzą, także dawaj.
Oni nie wiedzą. Znaczy wiadomo, no prowadzę kilka sobie tam sekcji, jakieś tam M M A, yy, piłkę nożną, walki rycerskie dla dzieci, dla dorosłych, yy, grupy survivalowe, yy, z prepersami coś tam też mamy troszeczkę, nie? Yy, jakieś tam grupy ratowniczo-poszukiwawcze też mamy już pod sobą, nie? Także no coś tam się dzieje. Yy, co ci mogę powiedzieć? Yy, dzieci, komputer równa się śmierć. I to już wiemy wszyscy w dzisiejszych czasach. Nawet moja grupa poszukiwawcza, która powstała, to już no niestety bilans ma bardzo, bardzo brzydki, bo niestety jak i młodzież, tak i dorośli no już popełniają samobójstwa, tak? I to wiemy wszyscy i z mediów, i z życia, i tak dalej, i tak dalej. Więc to siedzenie w domu wszystkich nas dołuje, jak i dzieci, tak i dorosłych, nie? Co chcesz wiedzieć?
No Olo, no powiedz jeszcze w ogóle, wiesz, jak idzie na przykład teraz, bo zobacz, no w zasadzie nic nie wolno organizować. E, sale, wszystko w pizdu pozamykane, e, te dzieciaki rzeczywiście się nie mają gdzie spotykać, nie ma, nie ma jak, nie ma w ogóle możliwości. E, czy są na rozwiązania, tak, żeby, nie wiem, wziąć dzieciaki, ruszyć z nimi w las?
Znaczy rozwiązanie jest zawsze, tak?
No.
Wiadomo, że nie możemy robić tam jakichś zgrupowań oficjalnych i tak dalej, i tak dalej, ale jeżeli do mnie przychodzi garstka dzieciaków, Olo, my już nie umiemy wysiedzieć w domu, sale, sale nam zamkli, trenować jako tako nie możemy, tak? Bo nie wszyscy grają w piłkę nożną zawodowo, no to co, ruszamy do lasu, tak? No i co? Idzie kilka osób ze mną, rodzice przywożą dzieciaki, startujemy do lasu na trzy godziny, cztery godziny, no teraz taka temperatura, normalnie siedzimy trzy dni, tak?
Mhm.
Zresztą nie wiem, czy dobrze pamiętasz, ale no miałem jakieś takie wypady z dziećmi, a zresztą ty też już kiedyś zawitałeś na, na pewnym survivalu.
<laughs> No właśnie. No ale to, to był gruby surwiwal, ledwo przeżyliśmy. Trzy godziny w lesie z Olem i, i była katastrofa. <laughs> Także okazało się szybko, że kondycji brak. <laughs>
Zgadza się. Ale wracając do naszych dzieciaków, nie?
Dzieci w dzisiejszych czasach, tych pandemicznych, potrzebują tego. I nie ma, nie ma o czym gadać, nie? Siedzenie przy komputerach, szkoła osiem godzin, tak? dziesięć godzin, jak tak ja na moje córki obserwuję. I później standardowo Facebook, tak? Gry, telewizor, no i co?
Telewizor,
Myju, papu i nyny. I rano znowu stajesz i robisz to samo, tak?
oczy podwalone już, aż czerwone.
Dokładnie, dokładnie. Przecież moja sama córka Wiktoria już y, od miesiąca w okularach śmiga. Co nigdy byłoby to nie do powiedzenia, do pomyślenia, że ona w okularach. No niestety, no komputer zniszczył, tak? E, dzieciaki, nie siedzimy w domu, ruszamy się. To jest, to jest taka podstawa teraz, nie? Co dużo gadać.
Olo, to może, to może opowiedz, bo tam e, a propos e, akcji z moim synem, e, czternastolatek, e, nie powiemy kiedy, były urodziny. Słuchajcie, jak Olo ich przewinął przez las, <laughs> to jednego ciągnęli, bo nie dał rady. <laughs>
Ale myślę, że oni to zapamiętają do końca życia. Te urodziny to...
Ale...
Zresztą przy ognisku co się działo, tak?
Dokładnie.
E, oni byli w cudzysłowie umarci, e, ale oni już pytali, czy znowu będą mogli iść do tego lasu, nie? To były rzeczy, które oni robili pierwszy raz.
I to jest fajne.
Pierwszy raz nosili rannego, pierwszy raz robili sobie co niektórzy jedzenie sami, tak? Bo zazwyczaj mama, tata zrobi, przygotuje albo wezwiemy catering. A tutaj, tutaj nie ma tego. Tutaj musi każdy przetrwać, każdy sobie musi zrobić sam to jedzonko, nie?
No i do tego, wiesz, przeprawy pod ziemią, wszystko, kurde, także no, no, no jest tego, jest tego u Ola dużo.
<laughs>
Olo, a powiedz mi, jak twój klub się w ogóle nas nazywa? Żeby cię można było znaleźć, może kontakt na przykład do ciebie, bo jesteśmy w Orzeszu, żeby była jasność na, na, na Górnym Śląsku.
Tak. No mój klub, no Niepokorni Orzesze, tak? Wszystkie moje sekcje zaczynają się w ten sposób, jako Niepokorni Orzesze, K S Niepokorni Orzesze, Niepokorne Dziki, trzynasta grupa poszukiwawczo-ratownicza, no jest tego trochę, nie? Kontakt pięćset pięć zero osiemnaście sześćset trzy, jeżeli ktokolwiek chciałby pogadać na jakiś temat, coś zorganizować, myślę, że ogarniemy temat bez najmniejszego problemu.
No i właśnie to o to chodzi, bo wiesz, w dzisiejszych czasach brakuje tak naprawdę rozwiązań. Gro ludzi, wiesz, pozamykało te siłownie, wszystko po kolei. No i tak jak mówię, no z tym jest problem, my o tym wiemy doskonale, ale zgodnie z prawem, z wszystkim tym, co teraz obowiązuje, no jesteśmy w stanie jednak tak się dostosować, żeby te dzieciaki po prostu miały ten ruch i żeby wszystko się odbywało na legalu.
Tak, zgadza się. Myślę, że tak, no przecież w lesie mogą wszyscy spacerować, tak? A w tym lesie jest tyle rzeczy do zrobienia. Irokez, no moglibyśmy tam siedzieć i siedzieć i, i wiesz, nie?
<laughs> Znaczy się, <laughs> Olo, to może ty. A to teraz wpadł mi do głowy zarąbisty pomysł. To, mo to może zorganizujemy jakieś dwa dni z Irokezem w lesie i z tobą.
Mów. Dwa dni z Irokezem i z Olem. No może być ciekawie, może być ciekawie.
To będzie zajebiste.
Myślę, że tak.
Także, ale, ale czad, ale to zobaczymy, jak tam w komentarzach się posypie.
<laughs>
E, to by można było rzeczywiście ustalić jakieś tam dwa, dwa, trzy dni, no może trzy, trzy przesada.
Przy tej temperaturze yy, zwykle ludzie nie dają rady trzy dni, ale
Ale dwa dni?
Z piątku na sobotę albo z soboty na niedzielę myślę, że byłoby to dobre.
Także jak jesteście zainteresowani, to dawajcie znać. E, to można by było coś takiego tutaj w Orzeszu zorganizować.
W Orzeszu, w naszych terenach leśnych, yy, przeprawy podziemne, yy, no ale wiadomo, trzeba się przygotować na, w cudzysłowie, na najgorsze, nie?
Chyba na miejscu będzie najlepiej, to nie?
Aha, i nie ma alkoholu.
No.
No.
Jak najbardziej, bo to... Nie no, alkohol to super, zajebiście, potem by nas znaleźli zamarzniętych, bo <laughs> teoretycznie niby, niby alkohol, wiesz, powoduje to, że jest ci ciepło.
<laughs> No tak. Przez pierwsze parę minut, a później totalne ochłodzenie i odlatujemy.
Właśnie. A potem... Tak, a e, to, to, to się muszę pochwalić, bo w tym roku miałem przyjemność spać akurat, znaczy w tym, no w tą zimę, tak? Miałem przyjemność spać w lesie przy minus sześć, bez namiotu i bez śpiwora.
Mhm. O.
Kurwa, da się! Jest, chodzę, żyję, nic nie odmrożone, <laughs> jest jak najbardziej okej.
No da się, da się.
Także kochani, e, jedna rzecz jest taka, że mamy nasze dzieciaki, żeby miały ruch, żeby był ten tlen.
Tak jest.
E, najlepiej zorganizować coś właśnie z Olem albo z innymi właśnie z tej, z tej branży.
Właśnie, nie, nie tylko Olo jest dostępny, ale no jasne, jasne, jasne.
No ale to wiesz, no z tobą rozmawiam, tak żeby była jasność. Ze względu, żeby na dzieciaki się czegoś nauczyły, tak? Czyli rozpalenia ognia, wiesz, cholera wie, coś w lesie po prostu znaleźć, zrobić.
Tak jest.
No i teraz, a propos facetów to również, bo jak widzę teraz tych kurwa w rurkach, <laughs> powiem ci szczerze, no to, to z facetami nie ma nic wspólnego, także podnosimy swoje umiejętności, pozdrawiamy was serdecznie, no i piszcie w komentarzach, czy chcecie spędzić e, mroźną noc w takim składzie.
No tak. Właśnie. Wszystko przez Irokeza i ogarniamy temat.
Pozdrawiamy, na razie, trzymajcie się.
Nara, cześć.